Zapowiedziałam ten temat, o którym teraz opowiem trochę więcej, czyli naszą fascynację seryjnymi mordercami, ale w ogóle pokazywaniem przemocy na ekranie. Tak jak mówiłam przy okazji serialu Dahmer, który możemy oglądać na Netflixie, to właśnie on jest źródłem moich rozmyślań na ten temat w ostatnich dniach. Mówiłam, jak ten serial jest zrealizowany, jakie wywołuje efekty. Wspomniałam też o kontrowersjach, które się wokół niego rodzą, ale przywraca on dyskusję de facto starą jak świat, czyli powód naszego zainteresowania treściami, które wywołują w nas reakcje emocjonalne, niekoniecznie pozytywne. Horror czy true crime, z którym tutaj mamy do czynienia, bardziej true crime niż horror. Oczywiście niektóre tutaj sceny są rodem jak z horroru, ale trudno się dziwić, skoro to serial o seryjnym mordercy. Przyciągają naszą uwagę przynajmniej z kilku powodów. Zacznijmy od tego najbardziej prozaicznego. Rozrywka niejedno ma imię. Są ludzie, którzy uwielbiają przed snem obejrzeć właśnie sobie horror albo obejrzeć taki serial jak serial o Jeffreyu Dahmerze, bo w kontekście wydarzeń dnia codziennego pozwala im się to wyrwać z pewnego zaklętego kręgu codzienności, odpocząć niejako i przeżyć coś, co jest trochę inne niż rzeczywistość. Znam takie osoby, które uwielbiają ten serial oglądać na przykład przed snem. Dla mnie to jest dosyć problematyczne, ja się później źle czuję, muszę sobie to przemyśleć, co obejrzałam, jakoś się wobec tego zdystansować, ale każdy ma inne potrzeby, więc ten element szukania pewnego rodzaju mocnych bodźców, gdy mowa o rozrywce, to jest coś, co towarzyszy nam w życiu i pozwala się trochę zdekompresować po trudach codzienności, więc to by była ta pierwsza przyczyna. Dlatego takie seriale jak Dexter, chociażby obok tutaj serialu o Jeffreyu Dahmerze, Dexter oczywiście fikcyjna opowieść opowiadająca o seryjnym mordercy, który jednocześnie trochę działa na granicy prawa i trochę pomaga wymiarowi sprawiedliwości, więc gdzieś jest taką interesującą postacią, niesamowicie też sympatyczną, co jest zaskakujące. To byłby taki inny punkt odniesienia. Też niebywała popularność takich filmów jak chociażby Milczenie owiec, ze zwróceniem uwagi nie tylko na tą postać, którą tutaj aktorka grana przez Jodie Foster ściga, w czym pomaga jej Hannibal Lecter, siedzący już za kratami morderca, inspirowany zresztą też realną postacią innego mordercy, żyjącego przed epoką Jeffreya Dahmera czy Johna Wayne'a Gacy'ego, to kolejny taki seryjny morderca, który cieszy się, jakby na to nie patrzeć, dużą popularnością w popkulturze. No to te rzeczy cieszą się właśnie naszym uznaniem ze względu na ten element rozrywkowy, to by była jedna rzecz, ale druga rzecz to też nasza ciekawość świata. Czytałam taki artykuł napisany przez osobę zajmującą się psychologią, która opisuje nasze zainteresowanie światem drapieżców, Tutaj chciałam użyć tego anglojęzycznego terminu predator, czyli ktoś, kto właściwie ściga ofiarę, ktoś, kto jest prześladowcą. Też ze względu na to, że nasze przystosowanie takie do życia w świecie polega na tym, żebyśmy uczyli się przewidywać możliwe zagrożenia. I oglądanie, co jest paradoksem, oglądanie takich historii na ekranie pozwala naszym mózgom zrozumieć pewne mechanizmy ciążące nad nami, właściwie grożące nam niejako w świecie. Oczywiście nie jest powiedziane, że każdy z nas albo nawet co dziesiąta czy co setna osoba będzie miała do czynienia z tak niebezpiecznym wydarzeniem jak spotkanie z seryjnym mordercą, ale jednak uczy nas to przewidywać różnego rodzaju zagrożenia istniejące w świecie. Wspomniałam o Hannibalu Lecterze, będę tak tutaj przetykała różnymi nazwiskami fikcyjnych i nie tylko bohaterów właśnie będącymi seryjnymi mordercami. Hannibal Lecter uwodził nas też z ekranu jako Mads Mikkelsen w serialu sprzed kilku lat, gdzie był niesamowicie elegancką, wysublimowaną osobą, uwielbiającą sztukę wysoką, jednocześnie lekarzem psychiatrą. No, później wcielał się oczywiście w niego Anthony Hopkins i tę historię znamy, ale jednak przyglądanie się Hannibalowi Lecterowi jako takiej super eleganckiej postaci miało też taki element przyjemności, tak zwanej guilty pleasure, czyli takiej, której trochę moglibyśmy się wstydzić, ale która właśnie pozostaje przyjemnością. Więc z jednej strony rozrywka, z drugiej strony przystosowanie się do życia we współczesnym i nie tylko świecie, a z trzeciej strony trochę ucieczka od rzeczywistości. To byłyby te powody, które sprawiają, że lubimy oglądać seriale takie jak ten o Jeffreyu Dahmerze. Oczywiście każdy może mieć inaczej, ale warto się nad takimi rzeczami zastanawiać, co nas właściwie przyciąga do telewizora czy przed ekran. Zachęcam do takich myśli, również przy niedzieli i do zobaczenia w następnym odcinku.